Przepraszam bardzo, bo się komuś wciąłem w kolejkę. Przepraszam za kolokwializm, ale wszyscy Państwo też odnosicie się do mnie. Ja nie będę udawał mądrzejszego od Was i nie będę, tak jak niektórzy politycy, udawał, że znam się na każdym aspekcie opieki zdrowotnej. Mi bardzo zależało na tym i o tym świadczą fakty. Wiem, że nie wszyscy to zrozumieli. Mówię o politykach, ale chciałbym, żebyście co do jednej sprawy nie mieli wątpliwości. Kiedy objąłem urząd premiera, moje pierwsze pytanie było, czy szef NFZ-u, który został szefem NFZ-u za czasów PiS-u, jest dobry, sprawny, czy jest zły? Nie, niesprawny. Kompletnie mnie nie interesowało, kto go mianował. Zebrałem opinię, starałem się zebrać opinię od ludzi, którzy pracują lub obserwują pracę NFZ-u i otrzymałem opinię pozytywną. I nie miałem żadnych wątpliwości, że będzie dalej pracował, no chyba że coś się wydarzy, przepraszam, że tak plecami do złego, bo ja mam wręcz obsesję, żeby ochrona zdrowia, tak jak bezpieczeństwo państwa, stąd między innymi obecność generała, były apolityczne. Historia pana generała jest identyczna w jakimś sensie, identyczna. W krytycznym momencie politycznym postanowiłem i zbierałem za to cięgi, że Ministerstwo Zdrowia całe, odpolitycznię i odpartyjnie. Ja panią minister zdrowia poznałem w czasie rozmowy rekrutacyjnej. Jest radykalnie bezpartyjna. Nie miała ze mną nigdy nic wspólnego w sensie politycznym. Pierwsze pytanie pani minister było, czy będę mogła pójść do pana prezydenta, bo chcę dobrze współpracować z ludźmi pana prezydenta, bo mamy kilka spraw wspólnych do rozwiązania. Mam nadzieję, że pan minister na pewno dobrze wie. Ja nie będę komentował tego, co pan powiedział, bo nie chcę burzyć tego, nad czym pani minister pracuje bardzo ciężko. Mam tylko nadzieję, że nie będzie weta, bo czekamy także na decyzję prezydenta dotyczącą ładnych paru miliardów złotych z Funduszu Medycznego. Ja wiem, że z panem, ale tego się panu nie udało powiedzieć, że my naprawdę stajemy na głowie, żeby współpracować z każdym, żeby ta współpraca miała kompletnie bezpartyjny charakter. I w sensie politycznym wziąłem za to pełną odpowiedzialność, co usłyszałem od wszystkich moich koalicjantów. I powiedziałem, że pani minister będzie pracowała z każdym, niezależnie od jego poglądów politycznych, bo dobrze wiemy, jaka jest stawka. A tą stawką jest zdrowie i życie ludzi. I też przecież, ja wiem, wszyscy trochę nabrali wody w usta, bo to jest bardzo niewygodne. Powiedzieć, że mamy podzielić może trochę inaczej i mądrzej pulę pieniędzy, jaką mamy. Więc jeśli pytacie mnie Państwo, chociaż to pytanie nie wybrzmiało wprost, czy będzie wyraźnie więcej pieniędzy na ochronę zdrowia?
To proszę pytać konkretnie. Czy mamy zamiar podnieść składkę zdrowotną? Czy mamy zamiar podnieść składkę zdrowotną? I powiem uczciwie, nie planujemy podniesienia składki zdrowotnej. Wiem, że część z Państwa bardzo by chciała, żebyśmy podnieśli składkę zdrowotną. Ja pomijam fakt, widzę pani ekspresję w tej chwili, ale ja jestem doświadczonym człowiekiem. I ze względu też na niektóre osoby tutaj siedzące wiem, o czym mówię, że nawet gdybym miał taki pomysł, żeby podnieść składkę zdrowotną, to tego nie przeprowadzę, nie będę nic dalej mówił. Nawet gdybym tutaj w porozumieniu z reprezentantką pacjentów i proszę mnie zrozumieć, ja nie będę nikogo zaczepiał, nie będę nikogo krytykował, ale chcę, żebyście mi uwierzyli w sprawie, na której ja się naprawdę dobrze znam. Otóż nie, nie ma takiej możliwości, żeby w przyszłym roku podnieść składkę zdrowotną. I domyślcie się dlaczego, ale ja dałem słowo honoru, że nie będę nikogo zaczepiał politycznie. Realizm mi podpowiada i uczciwość każe mi powiedzieć, że musimy zastanowić się, jak najmądrzej podzielić tę pulę pieniędzy, którą mamy. Ona nie jest mała. Ja wiem, że jutro, pojutrze, popojutrze ci, którzy nie ponoszą żadnej odpowiedzialności, powiedzą, dodaj jeszcze 50 miliardów, 100 miliardów. Nie, nie mam takiej możliwości. My wydajemy dzisiaj 40 miliardów więcej na zdrowie niż na obronę. O tym też mieliśmy okazję rozmawiać. To są te dwie kategorie, które są bezkonkurencyjne, jeśli chodzi o ilość pieniędzy, jakie wydajemy w państwie polskim. I ja nie muszę nikomu tłumaczyć, że nie pozwolę do licytacji, komu wyrwiemy, zdrowiu na obronę czy obronie na zdrowie. Tak naprawdę inne agregaty finansowe zupełnie jakby by nie wchodziły, bo tam są naprawdę wielkie pieniądze. Więc i proszę się nie dziwić, że pani minister, między innymi to jest historia tego pisma, we współpracy z ministrem finansów, testuje i szuka różnych sposobów, co zrobić, jak mądrzej wydać pieniądze, mądrzej z punktu widzenia leczenia pacjenta. Z puli, którą mamy i która nie jest niska. Mam kompletnie, przepraszam, gdzieś, czy skoczyło bardziej z 18 na 19, czy ja tylko wiem, że te pieniądze rosną i nigdy nie urosły tak jak w tym roku. Nigdy. I wiem, że to nie wystarcza. Ale nie będę nikomu opowiadał bajek, jak niektórzy potrafią opowiadać, że możliwe jest wydanie 100 miliardów więcej za pół roku czy rok, bo nie jest możliwe. Powiedziałem moim współpracownikom, nie próbujcie nawet szukać takich metod, nieśmiało o tym wspomniałem, żeby powiedzieć, a o, tam za dużo zarabiają, trzeba im zabrać. Wiecie, jaka jest pokusa, ile ludzi tak myśli?
I też mówię, nadużycia sami wy wiecie najlepiej, gdzie można złapać trochę za rękę, tam gdzie te pieniądze źle są wydawane, tam gdzie czasami niektóre zarobki są nieuzasadnione, wyceny niektórych procedur są przeskalowane. Wiadomo, nad tym będziemy wszystkim pracowali. I proszę się nie gniewać, tu nie chodzi o to, żebyśmy piękną strategię ogłosili, bo tak naprawdę intelektualnie to są proste rzeczy. Mamy tyle pieniędzy, podzielmy je tak, żeby one maksymalnie dobrze służyły pacjentom i żeby nie godziły zbyt boleśnie w czyjeś interesy. I teraz też no, nie ma się co oszukiwać. Przesunięcia w obrębie tej puli, jaką mamy do dyspozycji, będą oznaczały, że gdzieś pójdzie trochę więcej pieniędzy, a ktoś zostanie dotknięty tym. No choćbyśmy pękli. Ale ja bym chciał, żeby to nie była wojna domowa kolejna, 15. odsłona wojny domowej, czyli żeby to zrobić w sposób przemyślany, naprawdę uzasadniony, z możliwym konsensusem i tam, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z jakimiś wynaturzeniami, także żeby tam przede wszystkim sięgnąć po pieniądze, gdzie one są wydawane bezsensownie albo z przesadą. Przecież też dobrze wiecie, że mamy bardzo, no nie chcę powiedzieć kosztowne, no bo to, ale tak, kosztują nas bardzo dużo pieniędzy różne programy, które wprowadzano w przeszłości. I też nie ma żadnego znaczenia, jaki stempel partyjny jest na tych projektach, które wprowadzano. One są. Jak ktoś dał darmowe leki seniorom i dzieciom, czy dzieciom i młodym ludziom do 18 roku życia, no to ja też znam życie, nikt na to ręki nie podniesie. Ale dobrze wiecie, ile to kosztuje i jakie to jest pole do nadużyć. Więc ja powiedziałem moim, nie próbujcie dyskutować o tym, żeby ten program przestał istnieć, bo on nie przestanie istnieć. Ale spróbujcie go tak skonstruować, żeby nie było tego no, kosmicznego, nadmiarowego konsumowania lub przechowywania leków przez ludzi w Polsce. Przecież wszyscy wiemy, co się dzieje. No nie, więc chcę, żeby mój zespół spokojnie opracował to nie jako kolejny etap wojny domowej, tylko żebyśmy znaleźli sposób, że skoro mamy darmowe leki, to jest najobszerniejszy program w Unii Europejskiej do 18 i dla seniorów. No okej, nie zabierzemy, no ale to zróbmy chociaż tak i tutaj zwracam się do wszystkich o pomoc, bo przecież wiadomo, tam też są interesy bardzo poważne. No, żebyśmy ograniczyli interesy niektórych, którzy są biznesowo wyłącznie zaangażowani w to, po to, żeby utrzymać tę możliwość, ale żebyśmy racjonalizowali wydatki. I ja mogę tak mówić na poziomie moich kwalifikacji o każdym aspekcie ochrony zdrowia w Polsce. Niczego nie chcemy zabrać, ale tam, gdzie pieniądze są wydawane z mniejszym sensem, czasami bezsensownie i bardzo rzadko, ale się zdarza nieuczciwie i niepotrzebnie, żebyśmy tam wspólnie poszukali rezerw. I nie okładali się zdrowiem pacjentów po głowach, jak ludzie bez rozumu. No. Bo naprawdę niczego więcej nie wymyślimy, no, bo poza jedną kolejną jakąś bijatyką i przed tym naprawdę przestrzegam. Te słowa dedykuję panu ministrowi. Dziękuję i wybaczcie, ale muszę jechać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie premierze. Dziękuję bardzo za udział.